Witajcie, z tej strony Czerwony. Po dość długiej przerwie przychodzę do Was z listą pięciu najlepiej zarabiających youtuberów na świecie. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Naszą listę rozpoczynamy od numeru piątego, na którym znalazła się amerykańska youtuberka Jefree Star, posiadająca trzynaście milionów subskrypcji. Osoba ta nagrywa różne filmy i tutoriale dotyczące make-upu i różnych stylizacji. Autorka z samych filmów na YouTube zarobiła średnio w dwa tysiące siedemnastym roku osiemnaście milionów dolarów. Założyła firmę kosmetykową Jefree Star Cosmetics, którą wartość szacuje się na sto milionów dolarów. Na miejscu czwartym znalazł się brytyjski gracz Minecrafta DanTDM, który w zeszłym roku zarobił około osiemnaście i pół miliona dolarów. Dan posiada rzeszę ponad dwudziestu milionów subskrybentów. Trzecie miejsce prezentuje pięcioosobowa ekipa DudePerfect, nagrywająca różne pokazy zręcznościowe czy, rywal-, czy rywalizację między sobą. Koledzy dobili ponad czterdzieści milionów subskrypcji i w dwa tysiące osiemnastym roku z filmów zarobili około dwudziestu milionów dolarów.
No one can touch me now. I'm just flying by.
Na miejscu drugim ulokował się jeden z, z młodszych braci rodziny Paul, czyli Jake, posiadający osiemnaście milionów subskrypcji. W content kanału poza reprankami i innymi filmami wplótł w to karierę raperską. dwa tysiące osiemnasty rok był jego najlepszym, gdyż zarobił nieco ponad dwadzieścia jeden i pół miliona dolarów. Na naszym honorowym pierwszym miejscu znalazła się osoba, która bardzo Was zdziwi. Otóż jest to kanał Ryan Toys Review, którego głównym prowadzącym jest siedmioletni Ryan, który wraz z rodzicami w dwa tysiące piętnastym roku założył kanał na YouTube. Chłopiec przedstawia i recenzuje różne zabawki, przez co w dwa tysiące osiemnastym roku zarobił ponad dwadzieścia dwa miliony dolarów. Dzięki temu stał się w tym roku najlepiej zarabiającym youtuberem na całym świecie. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę dla motywacji. Zajrzyjcie również do opisu. Trzymajcie się, cześć!